Gmach Ministerstwa Rozwoju i Technologii powstał w latach 47-49. Swoją architekturą nawiązuje do konstruktywizmu z lat 30. Wskutek dziejów koła historii w tym budynku mieściło się przez wiele lat Ministerstwo Gospodarki, z którego w roku 2006 wyłoniło się Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, na czele którego stanęła pani minister Grażyna Gąsicka. Pierwotnie w tym miejscu nie było zabudowy. Była to otwarta przestrzeń, przez którą było można z placu przejść w stronę ulicy Wspólnej, która została odcięta tym budynkiem od wlotu na Plac Trzech Krzyży. Wejście dla publiczności miało miejsce od ulicy Wspólnej bądź od dziedzińca, natomiast ministrowie i wiceministrowie od zawsze wchodzili wejściem dzisiaj zwanym pod Orłem, czyli tą klatką, przy której w tej chwili stoję. Za mną znajduje się ściana z tablicami instytucji, które mieściły się w naszym budynku. Jest ich trochę. Ja bardzo lubię, jak pracownicy starsi stażem tu przychodzą i mówią: o, tu zaczynałem, tu zaczynałem, zaczynałam. To jest bardzo fajna historia. Zachęcam, żeby tu podejść, zobaczyć. Na tej ścianie mamy po kolei plansze przedstawiające historię tego miejsca, budynku, jak on wyglądał w latach 50. i kolejnych. Świetne ujęcia są z czasów budowy, kiedy przodownicy pracy byli nagradzani. Mamy również możliwość porównania korytarzy z początków, korytarzy późniejszych, no i zobaczyć, jak to wygląda dzisiaj w naszej rzeczywistości. Mogę powiedzieć też, że ten budynek był prekursorem prefabrykacji. Ściany naszego gmachu są zbudowane z pustaków robionych z gruzbetonu. Było to dość innowacyjne na tamte czasy rozwiązanie. Chodziło o to, żeby zaoszczędzić drewno i nie wozić towaru z odległych kamieniołomów czy też innych miejsc. Korytarz biura administracyjnego zawiera również inny element wystroju i historii naszej instytucji. Są to obrazy, które w swojej znakomitej większości pochodzą z placówek zagranicznych, tak zwanych Wydziałów Promocji Handlu i Inwestycji i Handlu. Pracownicy, którzy jeszcze nie mają swoich gabinetów wyposażonych w takie obrazy, są zapraszani, żeby mogli sobie wybrać z tego, co zostało i powiesić coś na ścianie. Zapraszamy. Kto nie zapoznał się z planami historycznymi naszego budynku, nigdy nie zgadnie, co to jest za dźwig towarowy. Powiem Wam, kiedyś na górze był bufet, a to była winda, którą wwożono jedzenie z poziomu -1 na poziom bufetu. I nasi przodkowie w ten sposób byli dożywiani. Sala pod kopułą ma swoją historię nader ciekawą. Jest to bardzo ciekawe rozstrzygnięcie architektoniczne. Kopuły nie widać z zewnątrz. Opiera się na 12 kolumnach. Pierwotnie przewidywano to miejsce jako salę plenarną na spotkanie około 400 osób. Wskutek kolejnych przebudów jest tych miejsc siedzących nieco mniej. Z ciekawszych rzeczy zawsze tu funkcjonowało jakieś kino do 1989 roku w sposób ciągły. Od początków kino sala pod kopułą była wyposażona w takie fotele, W tym kolorze i w tym kształcie. Dzisiaj są trochę inaczej wyprofilowane, są też trochę niższe. Bywalcy kina pod kopułą wspominają, że te pierwotne były bardzo niewygodne. Chyba mieli rację. Zasiadam teraz w fotelu, który tak właśnie wyglądał w latach 50., jak został stworzony. Foteli tych mamy więcej w budynku, tylko one potem uległy przeistoczeniu, a ten jeden został odnaleziony w swojej pierwszej postaci. Tak właśnie wyglądały fotele w latach 50. Sala 111, sala konferencyjna o dość szczególnym wystroju. Jest to bowiem jedyny zachowany oryginalny stół konferencyjny w codziennym użytku. Uroda tego miejsca nie tylko nas zauracza, pracowników, ale również filmowców. Nasze wnętrza grały rolę plenerów filmowych w filmie Rewers, w filmie Ekipa, czy też nawet Rancho.